Koniec sezonu w skokach narciarskich i koniec kadencji Stefana Horngachera. Austriak pożegnał się z polską kadrą. Zastąpi go dotychczasowy asystent Czech Michal Dolezal.
Dziękuję bardzo na całych kibice.
To były ostatnie słowa Stefana Horngachera w roli trenera kadry Polski. Przenosi się do Niemiec i zostawia po sobie ziemię niespaloną, a obiecaną. Obiecał sukcesy i je mieliśmy.
Te 3 lata były niewątpliwie wspaniałą przygodą i pełną nowych doświadczeń.
Żegnamy Austriaka, witamy na polskim pokładzie Czecha, dotychczasowego asystenta Michala Doleżala. Dla niego to będzie największe wyzwanie w zawodowym życiu sprawić, by polski gwiazdozbiór wciąż był najjaśniejszym punktem w Pucharze Świata.
Czuję dużą odpowiedzialność, ale nie boję się tego.
Pracę zaczyna już od poniedziałku. Ostatni akord sezonu w Planicy to także zwycięstwo i rekord skoczni Ryoyu Kobayashiego. Najlepszy z Polaków Piotr Żyła był czwarty.
Ostatni konkurs w sezonie, czwarte miejsce Piotra Żyły, nowy trener reprezentacji. W Planicy sporo się działo, a szczegóły w specjalnej relacji przygotowanej przez Filipa Czyszanowskiego i Sebastiana Parfianowicza.
Cóż to był za niesamowity dzień w Planicy, naprawdę przepiękna puenta tego sezonu. W zasadzie, Filipie, nie wiadomo, od czego zacząć.
Nie wiadomo, za co się złapać, bo można by było obdzielić kilka albo nawet kilkanaście konkursów wrażeniami.
Tak, no my zaczniemy od końca, czyli od tego, co wydarzyło się po konkursie Pucharu Świata, czyli od słów Stefana Horngachera, który po 3 kapitalnych latach, równo 3 lata temu podpisał z reprezentacją Polski kontrakt, dziś powiedział koniec.
Tracimy najlepszego trenera na świecie, to bez dwóch zdań. 71 polskich podiów w 97 konkursach Pucharu Świata za kadencji Austriaka. Coś niebotycznego, coś niesamowitego. 8 podiów w 11 konkursach imprez mistrzowskich.
Tracimy i jednocześnie, mam wrażenie, tracimy bez żalu, mówiąc, Michal Dolezal będzie godnym następcą, był asystentem, wszystkiego się nauczył, nie zostaniemy na lodzie.
Chociaż zaznaczmy, że opcją numer 1 był Ronny Hornschuch, trener Szwajcarów, ale nie chciał opuszczać Szwajcarii. Ja nie powiem, że to jest plan awaryjny, ale na pewno najlepszy z tych możliwych.
Coś się kończy, coś się zaczyna. Posłuchajmy dwóch największych naszym zdaniem dzisiaj bohaterów w Planicy, czyli Stefana Horngachera i Michała Doleżala. Dzisiaj mogę już ogłosić moją oficjalną decyzję.
That I will not continue the contract.
Nie przedłużę kontraktu z reprezentacją Polski. Ale chcę też dodać, że to był wspaniały czas, chyba najlepszy w mojej karierze trenerskiej i trudno będzie go przebić.
Dziękuję bardzo, jeszcze raz dziękuję bardzo na całych kibice, co
A teraz proszę, kontynuujcie tę pracę z następnym polskim trenerem.
Czuję dużą odpowiedzialność, ale nie boję się tego, bo wiem, jak pracujemy. Mamy sztab bardzo mocny i cały zespół zawodniki, to będziemy pracować tak jak dalej.
A možno bude ještě lepší.
Michał, muszę zapytać ciebie o relacje z zawodnikami, bo także z ust Adama Małysza słyszeliśmy głosy, że trener kadry nie może być do końca kolegą zawodników. Musi umieć walnąć pięścią w stół. Ty masz taki charakter, bo Stefan Horngacher bez wątpienia miał.
Tak, ja już miałem kadrę w Czechach i starszych zawodników. A tego się nie boję. Trener musi być też kolegą, ale też musi dać granice. I przez tą granicę się nesmí przekroczyć. Jak będzie coś decyzje, decyzje będą jasne i dane.
Żegnamy się ze Stefanem Horngacherem najpiękniej jak się dało na podium Pucharu Narodów, kryształowa kula w rękach Polaków, Mazurek Dąbrowskiego. To są takie chwile, które warto przeżywać. Przeżyjmy więc jeszcze raz. Piękny gest reprezentacji Polski, bo tę kryształową kulę za Puchar Narodów podarowali Stefanowi Horngacherowi.
Myślę, że w najładniejszym miejscu w swoim domu mieści Stefan Horngacher. W zasadzie dzisiaj mi tylko zabrakło łez, ale to twardzi faceci. Myślę, że gdzieś tam wewnętrznie to się kotłowało, bo Kamil Stoch nawet nazwał Stefana Horngachera przyjacielem.
Tak, rozmawiałeś z Kamilem Stochem, ja rozmawiałem z Dawidem Kubackim. Powtarza się wątek tego, że oni są spokojni, choć zdają sobie sprawę, że tracą najlepszego trenera w świecie skoków narciarskich. Posłuchajmy.
Te 3 lata były niewątpliwie wspaniałą przygodą i pełną nowych doświadczeń, dużo inspiracji, dużo takiej energii do rozwoju. No i cieszę się, że miałem przyjemność pracować właśnie z takim trenerem, który był jednocześnie i moim no, takim wychowawcą, przyjacielem, dobrym takim duchem zespołu, a przede wszystkim kapitanem tego zespołu.
W jego miejsce to już wiemy, Michal Dolezal wejdzie w te buty Stefana Horngachera, czy rozmiar może być za duży?
Nie, uważam, że Stefan pozostawił po sobie, czy pozostawia, no, wypracowaliśmy mnóstwo pewnych schematów, mnóstwo, znaczy nie mnóstwo, tylko taki bardzo dobry system. I no, zawsze przychodzi taki czas, kiedy trzeba puścić rękę rodziców i iść samemu przez życie. No i uważam, że taki jest czas właśnie teraz dla nas, jako dla grupy, która jest bardzo dobrze rozwiniętą grupą, w dalszym ciągu bardzo zmotywowaną, pełną energii i chęci do skakania na nartach. No i mam nadzieję, że teraz nie będzie smutku, a będzie wiele radości.
Michał, no też cały czas współpracowaliśmy z nim przez ten okres czasu, więc no myślę, że sporo co się miał nauczyć od Stefana, to się nauczył. Był co prawda trochę innej W trochę innej roli w tej grupie, ale na każdym treningu tak samo ta współpraca mniej więcej wyglądała, że jak Stefka nie było, bo pojechał na odprawę czy na coś tam, no to Michał tego pilnował łącznie z Grześkiem Sobczykiem, więc no to jest taki mechanizm, który się sam uzupełnia. To nie jest tak, że jest jeden wielki tryb, który wszystko napędza, a reszta się tylko kręci w kółko.
No dobrze, czas wysiąść z karuzeli trenerskiej i podsumować ostatni konkurs i cały ten sezon, chociażby krótko. Dzisiaj naszym bohaterem dnia, bez wątpienia narciarskim bohaterem dnia, Piotr Żyła, 248 metrów w pierwszej serii. Popatrzmy na ten skok, wyglądało to absolutnie kapitalnie, a Piotrek potwierdził, że koniec sezonu ma fantastyczny i latać też potrafi fenomenalnie.
No i nie wyjechał na plecach jak wczoraj, tak więc chapeau bas. Myślę, że dla Piotrka ten sezon to ze wszystkich kadrowiczów to był największy roller coaster, tak? Ten początek fenomenalny, te podia seryjne, później mały dramat na turnieju czterech skoczni, no i przebudzenie się niczym Feniks z popiołów.
To był roller coaster nie tylko na skoczni, ale też poza nią. Dzisiaj wręczyliśmy naszym zawodnikom świadectwa. W końcu skończył się ten szkolny rok narciarski. Piotrek Żyła tam między innymi dostał ocenę za język polski przed kamerami.
Jak co tam było? Dostateczny?
Tak, bo sam przyznał, że na początku było świetnie, bo kamer unikał, a potem niestety musiał się stawiać, więc niech będzie dostateczny. Bardzo było wesoło, bardzo sympatycznie. Kamila Stocha pochwaliliśmy za świetny angielski przed kamerami, bo jak wygrywa, to mówi przepięknie. Dawid Kubacki chyba fizyka najwyżej oceniona, prawda? Bo ten jego lot to jest pan profesor.
Tak, ta parabola, zresztą no, wiemy nie od dziś, że to jest miłośnik, <coughs> przepraszam, awiacji. Tak więc tutaj gdyby można było więcej postawić niż celujący, to on by się załapał.
No ale najwyższe noty dostaje w tym sezonie absolutny dominator Ryoyu Kobayashi. Musimy o nim powiedzieć na koniec, no bo tak, Puchar Świata wygrywa Kobayashi, ostatni konkurs wygrywa Kobayashi, Planica 7 wygrywa Kobayashi, Mała Kryształowa Kula, hymn japoński znamy tu na pamięć. 21 miejsc na podium w 28 konkursach tego sezonu, niewiarygodne.
No ja się zastanawiam, pamiętam z Małyszem Adamem rozmawiałem tydzień temu i on mówi, nos mi podpowiada, że to może być zawodnik wszechczasów. Ja już nie mogę doczekać się przyszłego sezonu.
No a niektórzy zawodnicy mówili na początku tego sezonu, że to będzie zawodnik jednego miesiąca, 2 miesięcy, poczekajmy. Skoki narciarskie piszą swoje scenariusze. Pożegnamy się z Państwem nowym rekordem skoczni w Planicy. 252 metry Ryoyu Kobayashi. O pół metra dalej skoczył niż kiedyś Kamil Stoch. To był piękny sezon, to był fantastyczny skok, a tę puentę skomentują Przemysław Babiarz i Sebastian Szczęsny. My już bardzo dziękujemy.
A ja chciałem jeszcze tylko dodać słówko.
O proszę.
Kamil Stoch
Mamę pozdrawiasz?
Kamil Stoch na konferencji prasowej w świetnym humorze dzisiaj, bo powiedział, że już nie lubi Ryoyu Kobayashiego, a Ryoyu siedział <laughs> obok i tak się zafrasował. Nie chwycił do końca dowcipu Kamila.
My lubimy go za takie loty jak dzisiaj. Do widzenia. Żegnamy się z Planicy.
Ryoyu 20 razy na podium w tym sezonie, 248 metrów z kwalifikacji, to jego rekord życiowy, ależ wieje mocno pod narty, 80. Ryoyu Kobayashi, gdzie on wyląduje? Niewiarygodny skok Ryoyu Kobayashiego, ależ odpalił petardę, 252 metry, nowy rekord skoczni o pół metra dalej niż Kamil Stoch w marcu 2017 roku.
Mówmy zatem jeszcze o Planicy, jako się rzekło.
Bo tam się wszystko skończyło.
Tak, wszystko nam się skończyło i zaczynamy tę część dotyczącą skoków narciarskich od Instagrama Piotrka Żyły, który napisał, że czwarte miejsce znowu, ale idzie się przyzwyczaić. Rzeczywiście te czwórki w tym sezonie Piotrka prześladowały, ale ten finisz w Planicy bardzo dla niego szczęśliwy, jak i dla całej drużyny. Mimo pożegnania ze Stefanem Horngacherem, to jednak dzisiaj dużo takich grupowych zdjęć, dużo tej radości również w mediach społecznościowych i tutaj osobiste takie podziękowania od Maćka Kota dla byłego już trenera reprezentacji Polski. Kula, jak wiemy, jedzie ze Stefanem Horngacherem do Niemiec.
Brakło mi tylko podpisu surowy, ale sprawiedliwy.
Tak, i zwłaszcza, że dał mu szansę na końcu jeszcze pokazać się w Planicy. Mamy Michala Doleżala, który nie tylko zna się na sprzęcie, ale i na taktyce, o czym przypominał Mateusz Leleń na swoim Twitterze, a serwis skijumping.pl przypomina, że Kamil Stoch i Michał Doleżal już kiedyś coś ich połączyło. W 2000 roku był taki konkurs na Wielkiej Krokwi, w którym Doleżal wygrał samochód, a Kamil Stoch na mniejszym obiekcie wygrał zawody na nowego, młodego Martina Schmitta. Tak to się nazywało. Kończy nam się sezon w skokach. Załamany El Patron, ale nie ma się co łamać, bo już jest już poniedziałek, więc za 117 dni skoki wracają, letnie Grand Prix będziemy pokazywać w telewizji polskiej, także proszę się nie martwić, skaczemy dalej.
I też w zbiegu z piłką nożną, prawda?
Tak jest.